Dzisiaj raport pogodowy już był, jak nie, to jeszcze raz powtarzam. Słońce świeci, lekkie takie kłębaki, ale to nic. Krótki rękaw obowiązuje, jak widzicie. Oceniam na dwadzieścia stopni. Wiatr, tak jak na majku słyszycie, to jest minimalne. To jest minimalne. Nawet dobrze, że wieje. Wzniesienie dziesięć procent. I teraz mnie czeka droga. No ale jak widzicie, jak się jest elektrycznym rowerem, to speedu się dostaje i heja, wtedy jest lepiej. Chociaż nawet na elektryku i zobaczcie, jak slow jest tempo. Także to jest dziwne. Cool. Buenos. Alors, c'est moi vélo et allez. Hola, bonjour. Oh, c'est quelque chose de gratuit, comme la map, et cetera. C'est gratuit?
Sí.
Super, merci.
Oui.
Taką mapkę możecie dostać, to jest ta sama, która jest tam, tylko że tutaj te punkty są czytelniejsze, nie wyżargane przez tysiące paluchów. Ten punkt i ten punkt. Wychabrane, czyli że tu najwięcej ludzi. Habra. Tak. Jesteśmy w Cabo de Gata-Níjar. Park przyrodniczy. Wiele opisów jest takich, że to jest najpiękniejszy zakątek Hiszpanii. Na pewno może i z Andaluzji jeden z ważnych punktów i przyjemnych. A P siedem, autostrada, zjeżdżacie trzydzieści minut i jesteście na tym wybrzeżu. To jest interesujące, zaraz wam pokażę. Generalnie górki nie są wysokie, bo na tylko pięćset metrów niecałe, natomiast są zapadliny na minus sześćdziesiąt aż. I najbardziej penetrowany odcinek to jest tutaj, ten słynny Cabo de Gata i do San Jose. No dobra, to przyjrzyjmy się temu. Dzisiaj jest dziewiątego grudnia. Raport pogodowy. Nawet jest przyjemnie, cień jest piękny, ja krótki rękaw. Jest ok.
I mekka wszystkich turystów, lokalsów. Mirador de Siren, czyli punkt widokowy Syren chyba. Las Sirenas. No i latarnia morska Puerto. Okej, zobaczmy, jaki jest widok z punktu widokowego Syren. Cabo de Gata, taki fresk na płytkach. A widok jest taki po prostu. Jeden z wielu. Nie wiem, dlaczego nazywają takie punkty najbardziej interesujące czy widowiskowe. Jak powiem wam, że co chwilę, co dziesięć kilometrów można powiedzieć, że są podobne miejsca urzekające. Także globalnie ja bym powiedział, dla kogoś, kto się wychował z plażą, czysty piasek, szeroka plaża i płaski teren, wszystkie takie tereny są atrakcyjne, wzbudzają respekt, wzbudzają zdziwienie, jakieś takie nieogarnięte myśli. Popatrzcie na to. Obowiązkowy punkt zrobienia fotek. <laughs> To jest akurat ten róg. Chociaż powiem wam, że tam ta górka, dopiero byłem, robi przestrzeń, nie ma barierki i też jest przyjemny widok. Ale to jest chyba na tej zasadzie, to jest ten punkt widokowy Syren. No jest wesoło. Także na smutek i troski, słuchajcie, przyjeżdżacie do Cabo de Gata i od razu jest weselej. No. Kamperowy temat. Parking jest, dojazdówka przy drodze ten, ale nie na noc, nie na spanie, tylko na parkowanie, zwiedzanie i heja. Są wszędzie szyldy, nie wolno i, i bardzo dobrze, respektuję te. Tam stanął samotny kamper, to też jest zabronione, to jest tylko parking, nie na noc. Ale i zawsze jakieś spokojne miejsce można znaleźć przecież. Nie denerwując lokalsów, nie denerwując przyrody, nie ingerując w przyrodę, w naturę. I jest okej.
Piękne widoki. To jest taki najbardziej wysunięty punkt na południe tego parku przyrodniczego. Za około na velo jestem, czyli na rowerze. Zajęło mi to, no jest najpierw pod górkę, potem z górki, teraz pod górkę będę miał i z górki. No takie dobre dwadzieścia minut, dla niezahartowanych czterdzieści, proszę publicznie. Chyba że macie elektryki, ale u mnie nogi pracują jak się patrzy. Do emerytury jeszcze oho, daleko, więc elektryków nie używam, póki mam siłę i tak dalej. Co nie przeczy temu, że jeżeli ktoś używa elektryka, to coś jest złego. Nie, nie, nie. Podkreślam swoją sprawność i to, żeby być najdłużej sprawnym, używam normalny rower i mięśnie. A na elektryka mam jeszcze chyba czas. <laughs> A co wy na to? Chodzą młodzi, wchodzą starsi. Nie ma to znaczenia. Ważne, żeby iść do góry i z witalnością. Widzicie, jak się cieszą? Słońce w mocy. Jest ok. I zaraz będzie fotka. W tym skrajnym punkcie. Obowiązek każdego. <laughs> Podejdę pod ten maszt, bo też jest zjedzony przez rdzę. A te złe. Faro de Cabo de Gata. Niestety nie wchodzi się tam. A szkoda, by zarobili jakieś pieniądze, ale widocznie to się nie nadaje do zwiedzania. Obiekt pracujący jak najbardziej. Także zakaz jest. Ale zobaczcie, bo o to mi chodziło. Widzicie to? Wszystko się sypie. Wiecie dlaczego? Zobaczcie. Ano dlatego, że tu jest wyjątkowo nasycone powietrze solą. Co jest nie jest dziwne. Wczoraj jak przyjechałem tutaj, była większa fala, dzisiaj jest zachowawcza, taka przyjemna, ale wczoraj były metrowe fale albo i wyższe. I tak było nasycenie wzdłuż wybrzeża, jak się tam dalej szło, że mm, to chyba lepsze, co w Polsce Ciechocinek, tak? To solą słynie, jak, no to zapomnijcie o Ciechocinku, o grzybku w Ciechocinku, takie miejsce jest. Ale słuchajcie, z Ciechocinka możecie przyjechać tutaj do Cabo de Gata i chyba jest stężenie i nasycenie tysiąc razy lepsze. A już nie porównując do krajobrazów. No to tak mała taka dygresyjka a propos soli i leczniczego wpływu na nasz organizm.
Tak, miałem iść na tą górkę, ale jednak się nie zdecyduję. Jakbym z kimś był to raźniej, to może tak, bo to jest taka fajna wyprawka i na górze wypić sobie wodę mineralną. No może innym razem. Ale co mnie zastanawia? <clears throat> Jestem na innym piko, czyli szczycie. Byłem tam, tam jest tam Mirador Les Siren, latarnia, no i taki punkt. Konstrukcja zjedzona jak nic przez rdzę, niedługo runie. Jakiś jeszcze może czynny jest przekaźnik, chociaż nie. Opustoszały teren. Takich <laughs> miejsc jest masę w Hiszpanii. W ostatnim odcinku zrobiłem podsumowanie, taki bilans. I widzę, że Was to też interesuje. Sądząc po zapytaniach, komentarzach i innych sprawach, o których wiem. W związku z tym postanowiłem, że zbieram od pierwszego grudnia wszystkie paragony ponownie i trzydziestego pierwszego w Sylwestra, może policzę w Sylwestra albo w Nowy Rok, nie wiem, na przełomie dwa tysiące dwudziestego trzeciego na dwudziesty czwarty zrobię podsumowanie grudnia. No, zobaczymy. Jestem też ciekawy. Jeżeli chcecie coś typowego, kamperowego, o, bo nie ukrywam, skromnie <laughs> powiem, jakiś tam staż mam. O, domek na kółkach to jest dla mnie temat od osiemnastu dziewiętnastu lat właściwie. Ponad dwóch lat jestem, żyję, no można powiedzieć, w domku na czterech kołach, a poprzednie to były takie krótsze terminy. Dwu- czy czteromiesięczne tripy. O, ale się nagadałem. Ciekawe, czy to jest interesujące. Ale to chyba takie doznania tego morza, gór, e, wdzierających się skał w morze, pieniącej się wody. Kamera nie odda wam jednego. Przepraszam za to, ale to chodziło o powietrze. Jest mega czyste, fajne tutaj. I cisza, tylko morze. I ptaszki. To ja kończę. Pozdrawiam. Na razie. Hej.
Jakby co, to człapał się polski wóz. Po tygodniach do mnie. Zobaczcie, jakie fajny. Oryginalny. Uuu. Viva Polonia. No takie cuda przyje-, przyjechały. Jaki patent na koło. No. Ale żółwik. W promykach słońca. To tak na koniec, że czasami na ileś tygodni zjawia się polska załoga. No i wizytówkę zostawiłem im. Jest. <laughs> A niech śpią. I tak wygląda mój spot. Czyli oprócz German, na tym spocie, jak ja się śmieję, to już potrzebna jest czasami wiza i paszport z wizą niemiecką. Wreszcie pierwsza, oprócz mnie, jakaś rodzinka z Polski. Okej, witaj słońko. Dzień zaczynamy i taka to była aktualizacja. Hejka. Wchodzę, jem śniadanie.